Cześć, tutaj ja Ola i dzisiaj przychodzę do Was z wyczekiwanym przeze mnie i mam nadzieję, że też przez Was. Jest to jesienny haul zakupowy. Cieszę się, że razem ze mną dzisiaj e, wkroczymy już w taki jesienny klimat i zaczniemy jesienne filmy, bo mam trochę planów na tegoroczne jesienne filmy, także cieszę się, że dzisiaj zaczniemy od haulu zakupowego, którym właśnie pokażę Wam, co kupiłam na jesień. Większość rzeczy tak naprawdę jest tutaj e, ubraniowa, co prawda mogę Wam pokazać kilka takich małych dodatków, które sobie też kupiłam na jesień, ale głównie chodzi tutaj nam o haul ubraniowy, typowo właśnie już ubrania na jesień, które sobie już e, zakupiłam. Co prawda nie kupuję co rok nowych, e, wiecie, sweterków, że kupuję pięć nowych swetrów, tylko raczej stawiam na to, że noszę z poprzednich lat, bo mam kilka takich dobrych jakościowo sweterków, które właśnie trzymam. No ale zdarza się też mi czasami, że właśnie na jesień sobie kupię dwa nowe kolejne albo jeden jakiś kolejny. Jeśli chodzi już o jesień, to ja właśnie kocham w jesień chodzić tylko w sweterkach. W bluzach mniej chyba, wolę sweterki. I mamy tutaj taki prześliczny sweterek bez ramion. Jest on z H and M-u i kosztował, już Wam mówię, tylko szukam metki, bo gdzieś mi się zgubiła. I kosztował on osiemdziesiąt złotych. Jest to rozmiar S, także już Wam pokazuję, jak w nim wyglądam. Jak już byliśmy przy sweterkach, to mogę Wam przejść do koszulek, bo jest ich kilka, ale pierwszą taką koszulką bardzo basic, ja uważam, że znaczy no od pewnego czasu wolę, słuchajcie, kupić sobie coś totalnie basicowego, coś, z czym ubiorę ze wszystkim, bo uważam, że kupowanie, wiecie, milionów koszulek czy jakichś topów z wieloma różnymi, wiecie, elementami czy jakimiś wzorkami po prostu nie łączy mi się z innymi ubraniami, także wolę kupić coś, co jest po prostu w jednolitym kolorze i do tego dokładać jakieś fajne dodatki, które są na przykład jakimś takim już innym kolorze, żeby to fajnie ze sobą wyglądało i żeby do wszystkiego mi pasowało, a nie, że na przykład ubiorę jeden top tylko na jakąś jedną okazję, bo mi nie będzie do niczego pasować, a kiedyś tak robiłam. I co, mamy tutaj t-shirt, to jest zwykły basic, e, biały oversize t-shirt. Jest on z Pull and Bear. Kosztował on czterdzieści złotych, czyli jak na taki t-shirt myślę, że to jest dobra cena. Powiem Wam, że ja zazwyczaj t-shirty kupowałam na męskim dziale w H and M-ie e, i też je lubiłam, ale mam wrażenie, że po prostu te z H and M-u no źle mi się sprawdzały jakościowo, także kupiłam teraz z Pull and Bear, zobaczymy, czy będzie podobnie, może tak po prostu jest z tymi t-shirtami, że wiecie, białe t-shirty są tylko na chwilę. Jest to rozmiar, już Wam mówię, rozmiar S, bo te koszulki przez to, że są oversize, to i tak już same w sobie są naprawdę dosyć duże, ale ta koszulka jednak naprawdę jak na swój rozmiar i na to, że jest oversize, to jest dosyć duża.
Przechodzimy dalej i teraz już mamy y, też koszulki, ale troszeczkę bardziej obcisłe, więc powiedziałam, że to są takie topy, ale koszulki, czyli znowu coś takiego basicowego, co uważam jest y, moim must have'em w szafie. I tutaj również mogę porównać y, sytuację do H and M-u, czyli y, obcisła koszulka, ale ta jest y, z Pull and Bear, ponieważ poprzedni, tak jak mówię, miałam z H and M-u i powiem Wam, że strasznie nie byłam zadowolona z tych z H and M-u, dlatego że rzeczy mi się po prostu kulkowały. Mam nadzieję, że z tą się tak samo nie stanie, bo szczerze nie wiem, od czego to zależy, czy to w H and M-ie ostatnio mam jakiś taki, no nie wiem, mimo że lubię tam kupować ubrania, to jednak trochę się przestawiłam i te właśnie koszulki wszystkie czy topy zaczęłam kupować w innych sklepach, takich właśnie jak Pull and Bear. I to jest obcisła koszulka w rozmiarze S i kosztowała ona również czterdzieści złotych, bo trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie no, minus największy z tych koszulek taki, że po prostu, no wiadomo, biały to się szybciej ubrudzi. Poza tym, patrzcie, w sklepie były pobrudzone podkładem rzeczy. Ale uważam, że nawet jak coś przymierzymy i pobrudzimy już w taki sposób, że wiecie, na przykład są koszulki czasami, które są tak brudne, że po prostu wszystko jest tu brudne. No to uważam, że wtedy wypada to kupić, bo wszyscy to zostawiają i to potem tak leży. Tu mamy e, identyczną koszulkę, ale już e, w kolorze granatowym. Powiem Wam, że ostatnio, jeśli chodzi o kolory, to naprawdę polubiłam granatowy. Znaczy, czuję się dobrze w granacie, wiecie, o co chodzi. Czasami każdy ma jakiś kolor, w którym się czuje dobrze. Może być to różowy, niebieski, zielony czy pomarańczowy. Bardzo dobrze się czuję w granatowym, tak samo jak i w różowym. Polubiłam ostatnio te kolory i czuję się w nich naprawdę dobrze, także e, granatowy top. Myślę, że też mi będzie pasować do wielu rzeczy, do jakichś jeansów białych, szarych, czarnych i wszystkich innych. E, Wygląda on identycznie, też jest to rozmiar S i też kosztował trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Kolejną rzeczą jest top, ale jest on już z żadnej takiej stacjonarnie sieciówki czy sklepu, bo jest on z Shein albo Shein, albo jeszcze inaczej, jak to się mówi. Bardzo mi się spodobał. Ja w ogóle miałam go w mojej takiej, wiecie, wishliście już w lato, ale nie kupiłam go w sklepie, bo tak wyszło, że mi gdzieś uciekł z koszyka, ale tutaj mi się podoba jakby struktura tego topu, że to jest takie niby, wiecie, takie serwetkowe <laughs> trochę. Nie wiem, czy to dobrze określiłam, ale podoba mi się sama jakby tego struktura, wiecie, o co chodzi, że to wygląda po prostu inaczej, nie tak zwykle. dwadzieścia dwa złote, mówię Wam e, tak z telefonu, ponieważ po prostu nie pamiętałam. Ale tak jak widzę, są tutaj też kolory takie jak e, granatowo na przykład, biały też fajne, takie e, grecki vibe trochę mi się kojarzy, jakieś greckie wakacje, różowo-biały. No ale osobiście mi się po prostu podobał ten czarno-biały, uznałam, że będzie pasować mi do wszystkiego, czego nie ubiorę.
I teraz już przejdziemy sobie do spodni. Na koniec Wam pokażę jedną ostatnią rzecz. No ubrań, no butów. Powiem już od razu, będą to buty. Ale zanim przejdziemy do butów, pokażę Wam dwie pary spodni, które y, sobie kupiłam w ostatnich dniach. Spodnie to jest taka rzecz, że wiecie, kupujemy je raz i zazwyczaj kosztują dwie stówy, albo sto pięćdziesiąt, albo sto złotych. Mam wrażenie, że kiedyś spodnie w ogóle kosztowały dziewięćdziesiąt albo osiemdziesiąt, bo ja naprawdę rzadko kupuję dżinsy. Jak już kupuję dżinsy, to naprawdę je kupuję rzadko i służą mi one przez parę lat. Powiem Wam, że ostatnie dżinsy, jakie miałam i sobie kupiłam, to było półtora roku temu, bo ja naprawdę rzadko kupuję spodnie. Właśnie dlatego uznałam, że po prostu przydadzą mi się teraz spodnie, które będą i na tą jesień, i na zimę, bo nie czuję po prostu kupowania pięciu par. Ja wolę mieć jedne ulubione dżinsy, które będę nosiła na przykład dwa razy w tygodniu, a nie kupować trzy odcienie czarnego. Włączyło mi się nagrywanie i nie wiedziałam, czy mi się kamera rozładowała, czy yy, skończyła mi się pamięć. Ale wracając, to nie jest żadna ocena, yy, tylko po prostu mówię to z własnego jakby punktu widzenia, ponieważ sama zauważyłam ostatnio, że mam bardzo dużo ubrań w szafie i yy, próbując je sprzedać, to po prostu zauważyłam, że mam bardzo dużo jeansów czy spodni, które do niczego mi nie pasują i kupowałam je tak o, żeby mieć ich więcej, ale z czasem zauważyłam, że po prostu wolę mieć jedne, z którymi będę się czuła dobrze i po prostu wiedzieć, że mam jedne fajne, dobre jeansy, a nie mieć ich po prostu parędziesiąt par i potem ich nie nosić. Więc tak jak mówię, to jest moje osobiste zdanie i po prostu ja to mówię z tego względu, że ja się źle czuję, jak mam całą szafę zapełnioną ubraniami, które po prostu leżą. E, próbuję je sprzedać, nie sprzedadzą się. A jak już o tym mówię, to macie moje Vinted w opisie, żeby sobie coś sprawdzić. Może coś Wam się spodoba i coś kupicie. Dobra, wracając do spodni, e, najpierw Wam pokażę dżinsy. Są to czarne dżinsy, które mi się strasznie spodobały. Są to dżinsy z Pull and Bear. Większość tutaj w ogóle rzeczy jest z Pull and Bear. E, są to spodnie w rozmiarze trzydzieści sześć. E, zastanawiałam się nad trzydzieści osiem i trzydzieści sześć. trzydzieści osiem były minimalnie dłuższe w nogach. Te też są naprawdę długie, bo wystają mi za kostki. I myślałam, czy by je nie skrócić, mimo że mam wrażenie, że i tak mam długie nogi, i tak jestem dosyć wysoka, bo mam sto siedemdziesiąt, to jednak wystają mi poza kostki te spodnie. Ale jeśli chodzi ogólnie o całokształt, to mi się bardzo podobają, bo nie są to spodnie, które mają wielkie, wysokie, wiecie, tutaj, yy, jak to się nazywa, yy, stan. Nie mają takiego super wysokiego stanu, tylko są one takie pomiędzy, że nie są mega niski stan, że wiecie, źle się będę czuła, tylko są one takie dosłownie po środku. Nie za wysokie, nie za niskie. Także no, są te spodnie i mówię Wam, ile kosztowały, ponieważ nie mam metki, bo przyznaję się do tego z ręką na sercu, że ostatni tydzień po prostu w nich chodziłam. I ściągnęłam metkę, no bo nie będę chodziła z metką, ale kosztowały one sto pięćdziesiąt złotych, sto czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No przykro mi, że Wam nie dam po prostu metki tutaj, jeśli ktoś będzie chciał. Może uda mi się je znaleźć, to Wam je w opisie podlinkuję.
Przejdziemy do drugich par spodni i są to spodnie troszkę bardziej eleganckie niż zwykłe jeansy. Powiem Wam, że te spodnie chciałam już kupić na matury, a ich w końcu nie kupiłam, bo stwierdziłam, że co będę kupować spodnie na maturę bez sensu. A doszłam do wniosku, że krój takich spodni po prostu będzie taką nawet formą codziennych outfitów, ponieważ możemy je fajnie z czymś ubrać. Są to takie spodnie na nietypowy zamek, ponieważ yy, chociaż na typowy, nietypowy, na guzik. Dobra, każde spodnie są na guzik, ale chodzi mi o to, że naprawdę inaczej się je, mam wrażenie, nosi i inaczej wyglądają niż zwykłe spodnie. Powiedziałabym, że one są trochę garniturowe, ale nie do końca, bo nie musimy przecież ich nosić tylko w garniturze. Takie spodnie lubię nosić na co dzień i myślę, że będą fajnie wyglądać w wielu właśnie y, jakichś outfitach. Myślę, że możemy już przejść do najważniejszej rzeczy dzisiejszego odcinka, czyli są to buty. Buty, które, słuchajcie, odebrałam wczoraj jeszcze w paczkomacie, czy przedwczoraj. Strasznie długo na nie czekałam. Eee, to są buty chyba, myślę, na jeden sezon. Tak, są to buty na jeden sezon, gdzie przed chwilą mówiłam o ubraniach, które będę właśnie miała na parę lat. Ale buty są na jeden sezon. Już Wam powiem dlaczego. Rok temu zakupiłam, słuchajcie, w C C C tak zwane ugi. Mogę Wam od razu pokazać, bo słuchajcie, są na sprzedaż na Vinted za sześćdziesiąt złotych, także możecie jeszcze je kupić. Idę je wziąć, bo są tutaj za kamerą. Ale pokażę Wam tylko jednego. Dobra, patrzcie. Są to buty z C C C. Rozmiar czterdzieści jeden, tak wiem, że troszeczkę może być to duży rozmiar, dlatego też ja sprzedaję. Może ktoś ma taki rozmiar stopy, ja mam co prawda trzydzieści dziewięć czterdzieści, ale rok temu byłam tak zdesperowana, w grudniu to było, pamiętam. Bardzo chciałam kupić zamienniki ugów, ponieważ nie chciałam kupować ugów, e, z racji, że po prostu są no dosyć e, drogą, że tak powiem, inwestycją. E, także po prostu nie zakupiłam ugów, a kupiłam takie e, dosyć no, wiralowe, nie wiem czy powiedzieć wiralowe. No dużo osób co prawda je kupowało w zeszłym e, sezonie na zimę i powiem Wam, że super mi się sprawdziły i naprawdę je lubiłam, ale jednak ta rozmiarówka jest na mnie dosyć za duża. I czterdzieści jeden to jest na mnie no za dużo i czułam, że mi spadają z nóg. Także jeśli ktoś chce je zakupić, sześćdziesiąt złotych kosztują, nie jeden, tylko dwie pary. E, nie dlatego, że Wam pokazuję jeden. E, naprawdę są w bardzo dobrym stanie, jak możecie widzieć. Naprawdę nie są jakieś e, uszkodzone w żaden sposób i są wypsikane y, tym takim psikaczem na wodę, że jak dotknęły śniegu, czy dotknęły wody, czy lał deszcz, to nic się z nimi nie dzieje, ponieważ są pod taką ochroną. Autoreklama. I możemy przejść do butów, które zakupiłam właśnie na ten sezon, czyli już buty, które są w rozmiarze trzydzieści dziewięć i które są na mnie idealne. Są to, słuchajcie, takie buty. Są one z Born to Be. Tak jak powiedziałam, ja kiedyś kupowałam buty na Born to Be i no przyznaję, że są one na jeden sezon, bo wychodziłam w nich cały grudzień, styczeń i luty i chyba jeszcze listopad.
No i był na jeden sezon, także yy, kosztowały one osiemdziesiąt złotych z, już z kodem promocyjnym, było normalnie chyba sto albo dziewięćdziesiąt. Także myślę, że za taką cenę buty na jeden sezon mi się osobiście bardzo podobają, jestem z nich zadowolona. Zobaczę, jak mi się sprawdzają, może <laughs> kiedyś zainwestuję w ugi. Podoba mi się krój tych butów i uważam, że one nie znudzą mi się czy w tamtą zimę, czy w tą, czy jeszcze może w kolejną. O dziwo mają lepsze futerko niż te z C C C, ale może to jest tylko chwilowe i może potem już takie nie będą. Kolor co prawda, jak widzicie, też jest inny, bo one są bardziej brązowe, a te są szare po prostu. I kolor też mi jednak bardziej ten odpowiada. Także rozmiar czterdzieści, trzydzieści dziewięć. Takie śliczne śniegowce na ten sezon zimowo-jesienny. Myślę, że idealnie się nadadzą i będą super wyglądać do jeansów, czy do moich spodni, które Wam właśnie wcześniej pokazałam, czy do jakichś, nie wiem, rajstop, spódniczki i wiecie, podkolanówek jakichś fajnych, czy jakichś grubych skarpetek. To wszystkie ubrania, które chciałam Wam pokazać w haulu zakupowo-jesiennym, ale oprócz y, ubrań mam też po prostu y, kilka dodatków jesiennych, które mogę Wam pokazać w tym haulu, bo także je kupowałam ostatnio na dniach. Są to dwie przesłodkie świeczki jesienne, bo jakby inaczej, jest to już haul jesienny, to mamy tutaj jesienne y, świeczki. Jest to przepiękna świeczka o zapachu, no nie dyni, ale ma taki piękny zapach. Jest to y, trochę takiego jabłka, cynamonu, goździków. Nie wiem, czy goździki mi tak daje trochę goździkami i wanilii czuć. Ale pachnie prześlicznie. Powiem Wam, że jak ja zapaliłam ją ostatnio w pokoju, to po prostu pachniało jesienią, pachniało cynamonkami. Naprawdę przecudowna świeczka, jest ona z Pepco. No nie są to świeczki sojowe, no przyznaję się. I y, świeczuszka <laughs> z Action, jabłko z cynamonem też prześlicznie pachnie. Jej jeszcze akurat nie zapalałam, więc nie mogę Wam powiedzieć za bardzo dużo o niej. Może na dniach pojawi się więcej świeczek, a więcej dowiecie się już w kolejnych vlogach jesiennych, które pojawią się na moim kanale. Wraz z idącą już jesienią po prostu będzie na moim kanale się pojawiało więcej e, takich filmów, żebyśmy się wszyscy dobrze nastawili na jesień i na moje jesienne filmy. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Buziaki. Do zobaczenia w kolejnych filmach.